Yo, siemanko, z tej strony Mikołaj YouTube i dzisiaj mamy nowy update, z czego się bardzo cieszę. Czy mieliście też darmowego Megaboxa? I tak, doszła w końcu Jackie. I dzisiaj spróbuję, otworzymy Megaboxa i 18 małych skrzynek. I Daryl się zmienił i zmieniła się Bea, z czego jeszcze ma taką pszczółkę dużą, a tak to niczym się nie zmieniło. Chyba że tego z pszczółkiem tatuażem nie widziałem tutaj, tu. No i cóż mogę powiedzieć. Uzbierałem trochę, to otwieramy. Pierwsza skrzyneczka i taki Jackie. Myślę, że z Megaboxa coś poleci. Gemy poleciały? Nie. Jutro się odcinek chyba pojawi. Ale wątpię. Wątpię, żeby się pojawił. I żeby w ogóle mi coś dropło. Jackie to jest super rzadki. To jest 3. I jedno. Potem przechodzimy do Megaboxa. Supercell, proszę, dajcie mi. No patrzcie, ile ktoś w ogóle ma z mojego klanu ten. Już Jackie? Nie. To nie jest prawdziwy Vito. Tylko mój kolega, który się tak nazwał. On nie. Czekaj. O, 3 versus. I to też nie jest prawdziwy Freeze. Wow, jakim cudem ma Mr. P? Nie wiem, na 2000. Ale ten, który w ogóle nie gra, to nie ma.
Zagramy jedną rundę. Pam. Jeżeli nie widzieliśmy tego odcinka, to możecie go sobie włączyć. Przypominam, kanał Mikołaj YouTube. I cóż mogę powiedzieć, to gramy. O, Wizard Barley, czego bym chciał, ale nie znam. Znam kod, ale nie znam tych swoich tych. Więc.